Podczas przygotowań do Międzynarodowej Konferencji Ekonomicznej Donald Tusk poprosił swoją nową sekretarkę o pomoc.
Potrzebuję krótkiego, dwudziestominutowego przemówienia na jutrzejszą konferencję. Ma być zwięzłe, ale treściwe i przekonująco. W końcu mówimy do światowych liderów biznesu.
Jasne, panie premierze. Wszystko będzie idealnie, tak jak sobie pan życzy.
Odpowiedziała sekretarka, a następnie przystąpiła do pracy. Zmotywowana chęcią zrobienia dobrego wrażenia na Donaldzie Tusku, postanowiła podejść do zadania z wyjątkową dokładnością. Sporządziła przemówienie, które doskonale wpasowywało się w wyznaczony przez niego limit czasowy dwudziestu minut. Po konferencji Tusk wraca do biura wściekły jak osa. Wpadł do sekretariatu i zaczął się wydzierać.
Po jaką cholerę napisała mi pani godzinne przemówienie? Po dwudziestu minutach ludzie zaczęli wychodzić z sali, zanim skończyłem. Przemówienie było nudne jak flaki z olejem. Mówiłem, że ma trwać maksymalnie dwadzieścia minut.
Ależ panie premierze, napisałam przemówienie trwające tylko dwadzieścia minut, zgodnie z pana życzeniem.
To skąd wzięło się tyle papierów?
Na wszelki wypadek zrobiłam dwie dodatkowe kopie zapasowe.